No cześć, witajcie. Przyszedł czas na pełną recenzję Oppo Find X osiem Pro i muszę przyznać, że ten czas, kiedy z niego korzystam, zaliczam do całkiem udanych, choć nie jest to telefon idealny pod każdym względem. Po dłuższym zastanowieniu stwierdziłam, że nie będę robiła takiego typowego porównania Vivo X sto Ultra kontra Oppo Find X osiem Pro, tylko będę w pewnych aspektach wplatać informacje na temat Vivo czy też innych telefonów, które do tej pory miałam, wtedy kiedy uznam to po prostu za właściwe. Oczywiście najwięcej porównań pojawi się w kontekście aparatu, ale myślę, że nikogo to nie dziwi, dlatego że Vivo X sto Ultra to dla mnie jeden z najlepszych aparatów roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Oppo Find X osiem Pro pod kątem wyglądu można uznać za taki trochę minimalistyczny. Podejrzewam, że znajdzie się część osób, która na przykład powie, że ten telefon jest taki trochę nijaki. Natomiast na pewno nie można zaprzeczyć, że Oppo Find X osiem Pro jest wykonany bardzo dobrze i właściwie ciężko się tutaj do czegoś przyczepić. Dodatkowo pomimo swojego rozmiaru jest dość cienki, o czym wspominałam w swoich pierwszych wrażeniach, co też powoduje, że nie korzysta się z niego aż tak topornie jak z takiego Vivo X sto Ultra czy też Xiaomi czternaście Ultra, które przede wszystkim te wyspy miały strasznie, strasznie grube. No tutaj ta wyspa jest jednak trochę cieńsza. Po lewej stronie mamy, e, slider do zmiany profili telefonów. Po prawej stronie przyciski głośności, które umiejscowione są według mnie troszkę za wysoko, oraz przycisk aparatu, do którego przejdę oczywiście w póź-, w późniejszej części tej recenzji. Telefon posiada również normę wodoodporności I P sześćdziesiąt, I P sześćdziesiąt osiem łamane na I P sześćdziesiąt dziewięć, co oczywiście jest również plusem. Jeśli chodzi o ekran tego telefonu, jest to ekran L T P O o podwyższonym odświeżaniu do stu dwudziestu herców. Ekran według mnie bardzo dobry, choć jest to rozdzielczość Full H D plus. Ekran jest zagięty ze wszystkich czterech stron i robi to świetne wrażenie. Nie jest to oczywiście nic nowego. Taki ekran miałam między innymi w Vivo X dwieście Pro. Ekrany nie są całkowicie płaskie, ale mimo wszystko komfort korzystania z tego ekranu jest dość wysoki. Zwracam jeszcze uwagę, że mamy tutaj naklejoną folię na ekranie. To wcale nie jest takie oczywiste dla wielu, dla wielu telefonów. Pod kątem barw w takim ustawieniu standardowym Te barwy są takie dosyć, nie chcę powiedzieć, że są wyprane, ale są takie dosyć stonowane. Dlatego jeśli lubicie barwy, takie jak mieliśmy na przykład w Samsungach S dwadzieścia trzy Ultra, no to warto przejść sobie do ustawień i te, te barwy po prostu podkręcić na profilu jaskrawym. Jasność automatyczna działa tutaj bardzo dobrze, ekran dobrze reaguje na wszelkiego rodzaju zmiany, mm, pod kątem tego, jak przechodzimy z ciemnego do jasnego pomieszczenia. Nawet używając tego telefonu w ciemnym pomieszczeniu nie odczuwam tutaj żadnego dyskomfortu. Jasność szczytowa to cztery i pół tysiąca nitów, ale to jest taka jasność oczywiście, kiedy korzysta-, kiedy oglądalibyśmy treści H D R. No i to jest tylko w pewnym fragmencie ekranu. Jasność typowa to tysiąc sześćset nitów. I ja najczęściej sprawdzam, jak wygląda taka jasność u mnie w bardzo mocnym słońcu, no ale niestety problemem jest to, że tutaj w Polsce no właściwie tego słońca no praktycznie w ogóle nie ma. Pod kątem biometrii mamy rozpoznawanie twarzy w dwa D. Oczywiście nie jest to takie stuprocentowo bezpieczne, najbezpieczniejsze jest to rozpoznawanie twarzy w podczerwieni. No i mamy też czytnik palca. Ja już o tym mówiłam w swoich pierwszych wrażeniach, że no nie jestem do końca zadowolona z tego, z tego czytnika. Po pierwsze, jest on dosyć wolny. Jeśli ktoś przechodzi z takich telefonów jak Samsung S dwadzieścia trzy, S dwadzieścia cztery Ultra czy Vivo X sto Ultra, Vivo X dwieście Pro, no to ewidentnie odczuje różnicę, ponieważ wystarczy, w tamtych telefonach wystarczy delikatnie tylko musnąć ten czytnik i on się odblokowuje. No tutaj niestety trzeba ten palec dłużej przyłożyć do czytnika, żeby telefon się odblokował. No i też wrażenie poprawia to, że ten czytnik jest umiejscowiony po prostu dość nisko. Według mnie stanowczo za nisko. Pod kątem działania tego telefonu jestem naprawdę zadowolona. Mamy tutaj Mediateka Dimensity dziewięć tysięcy czterysta, w tej wersji europejskiej szesnaście giga ramu, U F S cztery zero i muszę przyznać, że aplikacje odpalają się bardzo szybko, animacje są dość płynne. Zresztą te animacje, jak i wiele innych rzeczy w interfejsie możemy sobie zmieniać w nakładce ColorOS, która swoją drogą według mnie jest jedną z ciekawszych nakładek. No i dodatkowo, jeśli ktoś korzystał wcześniej z OnePlusa, w przypadku tej nakładki poczuje się jak w domu, bo ona jest bardzo podobna do, do OxygenOS. Warto jeszcze zwrócić uwagę oczywiście na haptykę, która dodatkowo może być jeszcze dostosowywana w ustawieniach. Ta haptyka jest całkiem niezła, no na pewno lepsza niż w telefonach <laughs> Vivo typu Vivo X sto Ultra czy Vivo X, X dwieście Pro, to bez dwóch zdań. Właściwie w codziennym użytkowaniu nie mam się do czego przyczepić. Jedna rzecz, którą ciężko mi tutaj jest sprawdzić, no to jest grzanie się tego telefonu, no ale tutaj nie miałam zbyt, zbyt wielkiego pola manewru, więc odpaliłam tutaj trzy D Marka i też pograłam chwilę w Genshin Impact i muszę przyznać tak, po zrobieniu trzy D Marka ten telefon miał na koniec temperaturę czterdzieści stopni, a po graniu takich trzydzieści minut w Genshin Impact na najwyższych detalach w trybie Pro wydajność, ten telefon miał jakieś trzydzieści siedem stopni.
Więc można przypuszczać tylko, że to grzanie będzie na całkiem, w sensie, że ten telefon nie będzie się praktycznie w ogóle grzał. Zresztą mam wrażenie, że bardzo podobnie zachowywał się Vivo X dwieście Pro, który również miał MediaTeka Dimensity dziewięć tysięcy czterysta i tamte temperatury były bardzo podobne, szczególnie w trzy D Marku, więc można przypuszczać, że tutaj też będzie całkiem nieźle. OPPO obiecuje nam pięć dużych aktualizacji Androida oraz sześć lat poprawek zabezpieczeń. Mamy tutaj również I R D do sterowania urządzeniami w domu. No i dodatkowo jeszcze teraz, y, do OPPO zawitały oczywiście opcje sztucznej inteligencji typu mowa A I, podsumowanie A I, no ale niestety nie działa to w języku polskim. Działa między innymi w języku angielskim, no ale języka polskiego tutaj nie ma. Działa Circle to Search, no i jeszcze opcje A I trafiły do, do zdjęć. No i tam właśnie mamy między innymi opcję magicznej gumki, czy też usuwania odbić. No i teraz jeszcze kwestia zasięgu i jakości rozmów. I tutaj jestem całkiem zadowolona. pięć G działa mi tutaj bardzo dobrze. Pod kątem jakości rozmów mam VoLTE, jest Wi-Fi calling, przynajmniej w Orange'u i naprawdę jakość rozmów jest na bardzo dobrym poziomie. To jest chyba jeden z lepszych telefonów ostatnio, które miałam. No i teraz przechodzimy do głośników. Hmm. Tak jak mówiłam w swoich pierwszych wrażeniach, to są oczywiście całkiem niezłe głośniki, ale według mnie do takich telefonów jak iPhony, jak R O G Phony, e, Vivo X sto Ultra czy nawet, e, Samsungi, no trochę tutaj brakuje. Te głośniki są mocno nastawione na średnicę, nie ma tutaj zbyt dużo dynamiki, nie ma tutaj zbyt dużo basu, plus za to, że są dość głośne, ale od telefonu za takie pieniądze oczekiwałabym jednak trochę więcej. To jest bardzo, to są bardzo podobne głośniki do tego, co było w X dwieście Pro. Pod kątem kodeków do słuchania muzyki po Bluetoothie mamy L D A C, mamy L H D C, mamy A P T X i A P T X H D. Niestety nie uświadczymy tutaj A P T X Adaptive oraz A P T X Lossless. No i teraz przechodzimy do aparatu. Oczywiście, żeby nie przedłużać, to, e, specyfikacja aparatu w OPPO znajduje się na planszy. W przypadku głównego aparatu OPPO postawiło na dobrze zoptymalizowany sensor, na Lytię osiemset osiem. I to jest sensor, który w tamtym roku dostał między innymi OnePlus dwanaście. I obiektyw ten ma niezłą szczegółowość, zdjęcia są naturalne i dość miękkie, choć do smartfonów z jednocalową matrycą, taką jak Vivo X sto Ultra, no to wiadomo, że tych szczegółów będzie mniej i dodatkowo Vivo X sto Ultra na przykład lepiej radzi sobie z wyciąganiem detali z cieni.
Plusem w Oppo jest zbieżność kolorystyczna we wszystkich czterech obiektywach. Ja znowu często korzystam z trybu Master, dlatego że jest to taki dosyć ciekawy tryb, taki można powiedzieć yy, prosty tryb Pro, który umożliwia nam dostosowanie wielu, mm, wielu opcji pod siebie, ale oczywiście mamy też tryb automatyczny. Jednak wszystkie zdjęcia, które tutaj widzicie, były robione w zwykłym trybie zdjęcie, nie w trybie Master, żeby najbardziej pokazać Wam, jak po prostu wychodzą zdjęcia wprost z tego, z tego głównego aparatu, bez żadnych dodatkowych ustawień. Kolejny plus za to, że zdjęcia w pięćdziesiąt megapikseli, czyli w pełnej rozdzielczości, możemy zrobić ze wszystkich czterech obiektywów. Nową opcją jest również ten dedykowany przycisk aparatu. Jest to podobna rzecz do tego, co mieliśmy w iPhone'ie szesnaście Pro, szesnaście Pro Max, z tym, że według mnie ten przycisk działa tutaj trochę, znaczy według mnie trochę lepiej, dlatego że on się ogranicza tylko i wyłącznie do zoomowania i oddalania. No i dodatkowo nie trzeba przy-, przykładać tyle siły, żeby, żeby zrobić zdjęcie. Dzięki temu no, nie poruszymy tego telefonu tak bardzo, jak to było w przypadku tego iPhone'a. Aczkolwiek mi ten przycisk nie do końca pasuje, ponieważ według mnie jest on umiejscowiony zbyt, można powiedzieć, no w sumie to zbyt wysoko, tak? Ja bym wolała, żeby ten przycisk był bliżej tej dolnej krawędzi, dlatego że no moje dłonie nie są zbyt duże i ciężko mi się naciska ten przycisk, no dlatego ja no nie korzystam z tego rozwiązania zbyt często, po prostu bo jest to dla mnie niewygodne. Szeroki kąt ma sto dwadzieścia stopni, podobają mi się barwy, jakie produkuje ten aparat, ale w sumie jego szczegółowość nie zachwyca, szczególnie przy przybliżeniu widać tutaj takie dość mocne wyostrzenie, choć porównując go do takiego X sto Ultra wcale nie wypada źle. Raz jeden telefon potrafi zrobić lepsze zdjęcie, raz drugi. Zdjęcia portretowe wychodzą całkiem dobrze. Możemy użyć ogniskowych dwadzieścia trzy, czterdzieści osiem, siedemdziesiąt trzy i sto trzydzieści pięć milimetrów. Tło na tle obiektu jest dość mocno rozmywane na tym domyślnym ustawieniu, ale można to sobie wyregulować podczas robienia zdjęcia. I w sumie to odcięcie obiektu, obiektu od tła zazwyczaj wypada bardzo dobrze, choć nie zawsze idealnie, szczególnie w takich gorszych warunkach oświetleniowych. Czasami Oppo nie do końca poradzi sobie dobrze z włosami. Pamiętajmy, że taki koloryt skóry i ogólnie odbiór barw jest kwestią bardzo indywidualną. Oppo posiada dwa teleobiektywy, trzy razy i sześć razy i to jest w sumie w jakimś stopniu ewenement, jeśli chodzi o telefony, dlatego że tych telefonów, które mają dwa teleobiektywy, nie ma zbyt dużo na rynku. Tele trzy razy jest naprawdę bardzo dobre i nawet w gorszych warunkach potrafi sobie nieźle poradzić. Jednak do Vivo X sto Ultra w większości przypadków wypada gorzej pod kątem szczegółowości. Teleobiektyw Vivo X sto Ultra ma bardzo duży sensor, musimy zdać sobie z tego sprawę. I tu nawet nie chodzi o megapiksele, tylko chodzi o wielkość samej matrycy. Jest to ekwiwalent jeden na jeden kropka cztery, czyli jest to praktycznie wielkość głównej matrycy w Oppo. To naprawdę widać, szczególnie w gorszych warunkach oświetleniowych i w nocy.
Dodatkowo te teleobiektywy ostrzą z dość dużej odległości, około czterdzieści centymetrów, więc jeśli chcecie być pewni, że robicie zdjęcie z tele, no to musicie wyłączyć automatyczne przełączanie się między obiektywami. Sześć razy w OPPO potrafi się obronić, szczególnie w dobrych warunkach oświetleniowych, choć w gorszych warunkach oświetleniowych trzeba dość stabilnie trzymać aparat, w sensie telefon, gdyż nawet niewielkie poruszenie może powodować powstanie no, takiego rozmazanego czy też poruszonego zdjęcia. I w sumie patrząc na sześć razy Vivo, które nie jest optyczne, czasem nie mogłam uwierzyć, że różnica między tymi smartfonami jest tak mała w tym sześciokrotnym przybliżeniu. Pod kątem zoomu jest całkiem nieźle. Mamy możliwość zbliżenia do stu dwudziestu razy. W dobrych warunkach oświetleniowych do trzydziestu razy jest całkiem dobrze, a w sumie do dziesięciu razy jest naprawdę bardzo dobrze, a powyżej trzydziestu razy zaczyna się to samo co w X dwieście Pro. Widać znaczną pracę algorytmami. OPPO przynajmniej przyznaje wprost, że realizacja tego zoomu powyżej sześćdziesięciu razy dokonuje się za pomocą A I. I ponieważ tam widzimy taki, że w-, że włącza się taki obiektyw A I przy robieniu zdjęcia. I rezultaty są niezłe, choć jednak w większości przypadków wygląda to tak, jakby obraz był po prostu w jakimś stopniu namalowany. Dodatkowo robiąc zdjęcia z wyłączeniem tego obiektywu A I, można zauważyć, że niektóre zdjęcia, e, właśnie zrobione z tym obiektywem A I, a bez tego obiektywu po prostu się różnią. Ewidentnie niektóre elementy są po prostu dorysowywane przez ten obiektyw A I, no i to już nie robi jakiegoś dobrego wrażenia. Przednia kamera w OPPO ma trzydzieści dwa megapiksele, no i niestety nie ma autofokusa, ale muszę przyznać, że ta kamera jest całkiem niezła. Zdjęcia są dość naturalne, szczegółowe i w większości przypadków mogą się podobać. Podoba mi się koloryt skóry na OPPO i ta kamera spokojnie może konkurować z takim Vivo X sto Ultra, czy też, y, z Vivo X dwieście Pro, czy też z Samsungami. Przegląda-, przyglądałam się dość mocno temu, y, tym zdjęciom i szukałam takich momentów, gdzie szczególnie w portrecie OPPO będzie miało problem z odcięciem włosów od tła, ale naprawdę takie sytuacje nie zdarzały się tutaj często. Zdjęcia makro są w porządku, ale bez szału. W stosunku do takiego Vivo X sto Ultra, gdzie mamy możliwość zrobienia makro z teleobiektywu, nie dostaniemy takiej szczegółowości, czy też nie zbliżymy się tak blisko do obiektu, jak robi to Vivo. No w przypadku OPPO niestety mamy tą sytuację, że nawet jeśli jesteśmy na teleobiektywie trzy razy i sześć razy i zbliżymy się do obiektu, no to często niestety to makro jest realizowane za pomocą, e, głównego obiektywu. Mamy po prostu crop z głównej matrycy. Zdjęcia nocne mogą się podobać, jednak tu zachodzi podobna sytuacja co w dzień. W stosunku do smartfonów z jednocalową matrycą szczegółów będzie mniej, dodatkowo OPPO miejscami ma problem z balansem bieli. Zauważyłam też podobne zjawisko co na X dwieście Pro. Na zdjęciach pojawia się sporo odbić lamp, tych punkcików U F O, które no nie robią dobrego wrażenia. Oczywiście to się zdarza wtedy, kiedy jest mocne oświetlenie lampami z kilku stron I wtedy też zdarzyły mi się podobne flary jak na X dwieście Pro, choć nie w tak samo dużym natężeniu. W ciągu dnia też można było to zauważyć, te, te podobne flary jak w nocy, ale one się trochę mniej rzucają niż na takim X dwieście Pro. Jednak podobnie jak i tam, tutaj też trzeba się ustawić pod dosyć specyficznym kątem, żeby taką flarę uzyskać, ale to dowodzi tylko jednego, że nie jesteśmy w stanie totalnie wyeliminować wszystkich flar, jakie pojawiają się w telefonach, dlatego że to jest po prostu fizyka. Oczywiście jedne telefony będą miały tendencję do ich mocniejszego uwypuklania, inne będą to robiły trochę lepiej, no ale całkowicie zjawiska flar niestety nie uda się nam po prostu wyeliminować. Jeśli chodzi o zdjęcia w ruchu, no to tutaj jestem w sumie zadowolona. Mamy tryb akcji, który możemy zastosować zarówno do jeden razy, trzy razy, jak i sześć razy. W dobrych warunkach oświetleniowych zarówno na jeden razy, jak i w obu teleobiektywach zdjęcia wychodzą całkiem dobrze. Ilość zdjęć poruszonych jest naprawdę mała. W gorszych warunkach oświetleniowych na tym tele sześć razy zaczyna być troszeczkę gorzej. W warunkach sztucznego światła jeden razy jeszcze się broni, ale na trzy razy i sześć razy już większość zdjęć będzie wychodzić poruszona. Na tym trzy razy mniej, ale jednak nie ma się co spodziewać tutaj jakichś idealnych zdjęć. W przypadku filmów możemy maksymalnie nagrywać w cztery K sześćdziesiąt klatek i wtedy też się możemy przełączać między wszystkimi obiektywami. Podczas nagrywania w cztery K sześćdziesiąt klatek, jak i cztery K trzydzieści klatek, będąc na głównej kamerze, niestety nie możemy przejść na przednią kamerę i na odwrót też tego niestety nie możemy zrobić. Nie mamy tutaj nagrywania w cztery K sto dwadzieścia klatek, nie mamy nagrywania w osiem K, plus za to, że możemy użyć podczas nagrywania Dolby Vision. Natomiast pod kątem jakości w dobrych warunkach oświetleniowych jest bardzo dobrze, plus za stabilizację. W gorszych warunkach oświetleniowych szczegółowość trochę spada i trzeba też wziąć pod uwagę, że na tym sześć razy i wyżej stabilizacja nie jest tak dobra i obraz zaczyna mocniej, y, tak by troszeczkę drżeć, ale mimo wszystko uważam, że jakość filmu w tym telefonie naprawdę zasługuje na pochwałę.
cztery K sześćdziesiąt klatek, obydwa smartfony. Na Oppo możemy zapauzować, możemy zrobić zdjęcie, nie możemy przejść na, e, główną kamerę. Na Vivo możemy zapauzować, możemy zrobić zdjęcie i możemy przejść na główną kamerę. No, ciężko tutaj o słońce, ale mam wrażenie, że na Vivo twarz ma trochę jakby więcej, więcej szczegółów. Teraz jeszcze przednia kamera na Oppo nie ma autofokusa, więc poproszę mojego asystenta. Listek w górę na Vivo. Nie ruszaj listkiem. Ostrzy. Daj go tak trochę, żeby był płasko do kamery. O tak. Ostrzy. I teraz Oppo. No nie ostrzy. Nie ostrzy. Czyli by się potwierdzało, że nie ma tego autofokusa na przedniej kamerze, kamerze w Oppo. No i teraz jeszcze bieg. Bateria to pięć tysięcy dziewięćset dziesięć miliamperogodzin. Niestety nie dostajemy ładowarki w zestawie w tej wersji europejskiej. Ładowanie przewodowe to osiemdziesiąt watów, ładowanie bezprzewodowe pięćdziesiąt watów. Tą moją ładowarką Samsunga sześćdziesięciopięciowatową naładowałam ten telefon od pięciu procent do pełna w jakąś godzinę i pięć minut, więc uważam, że nie jest to wcale taki zły wynik.
Jeśli chodzi o soty, ja tego telefonu używam na dwóch kartach SIM. Rzadko kiedy przebywam cały czas w domu na Wi-Fi. No więc u mnie to jest taki cykl mieszany i w takim cyklu mieszanym zazwyczaj uzyskiwałam tutaj między pięć a sześć godzin S O T. Uważam, że wcale nie jest to zły wynik, przynajmniej jak na moje korzystanie. W każdym bądź razie jestem tutaj całkiem zadowolona. Nie miałam ani razu takiej sytuacji, żebym nawet jecha-, jak jechałam do teściów, yy, na mapach Google'a, yy, trzy godziny, żebym bała się, że ten telefon nie dojedzie mi do końca dnia. Ani razu. Więc pod kątem baterii uważam, że jest tutaj naprawdę całkiem nieźle. Podsumowując, ja bardzo się cieszę na powrót OPPO na rynek globalny. Przez ten czas z tego telefonu korzystało mi się bardzo dobrze, choć nie jest to telefon totalnie bezkompromisowy. Nie mamy tutaj ultradźwiękowego czytnika linii papilarnych. Rozdzielczość ekranu mogłaby być wyższa, głośniki mogłyby być lepsze. Nie mamy nagrywania w osiem K. A musimy pamiętać, że zaraz za rogiem czai się OnePlus trzynaście. A już OnePlus dwanaście był bardzo dobrym telefonem, więc może się okazać, że OPPO będzie miało największego konkurenta właśnie w swojej własnej stajni. Oczywiście OPPO dołożyło tutaj drugi teleobiektyw, czego nie będzie miał OnePlus trzynaście, ale z drugiej strony główna matryca jest taka sama w OnePlusie dwanaście, jak i w OnePlusie trzynaście, jak i w Oppo Find X osiem Pro. Ten OPPO to taki dla mnie trochę dziwny twór. Z jednej strony telefon top, a z drugiej strony telefon niepozbawiony kompromisów. I tym kompromisem na pewno nie jest cena. A jeśli ktoś wraca po długiej nieobecności na rynek, no to jednak najlepszą metodą, żeby zachęcić klientów do jego zakupu, jest po prostu cena. Wydaje mi się, że Oppo Find X osiem Pro zostawił sporo miejsca dla swojego brata, dla Oppo Find X osiem Ultra i to właśnie on będzie tym telefonem, który będzie oferował wszystko co najlepsze, czyli top of the top. No tylko niestety najprawdopodobniej Oppo Find X osiem Ultra nie będzie na rynku globalnym. No ale oczywiście mogę się mylić. Ja już Wam bardzo dziękuję za ten film. Zachęcam oczywiście do subskrypcji tego kanału, ponieważ to mnie motywuje, żeby dalej robić dla Was te filmy, żeby się rozwijać. Zachęcam Was do zostawienia jakiegoś komentarza pod tym filmem i życzę Wam oczywiście wszystkiego dobrego. Zapraszam na moje następne filmy i do usłyszenia. Cześć!